Po II wojnie światowej na terenach Śląska pozostało dużo dobrych koni, pochodzących od szlachetnych klaczy i ogierów oldenburskich i wschodniofryzyjskich. Dzięki silnej budowie konie te używane były do zaprzęgów. Mają szeroką i głęboką klatkę piersiową, ciężką kościstą głowę, długą umięśnioną szyję, mocny grzbiet i silne nogi. Programem ochrony zachowawczej objęto część populacji koni śląskich jako element różnorodności biologicznej w tym rejonie. Pozostała część pogłowia może być krzyżowana z końmi pełnej krwi angielskiej, tak aby podnieść ich walory sportowe. W hodowli zachowawczej jest obecnie około 2,5 tysiąca klaczy i 50 ogierów. Docelowo dla bezpieczeństwa rasy powinno ich być 5000.